Kolejnym etapem i takim jakby najważniejszym jest już teraz układanie przez algorytmy, czyli wyuczone ruchy na pamięć. To musimy już opanować, ale musimy wiedzieć, jak trzymać prawidłową kostkę. Ja ją trzymam w sposób taki, że właściwy, czyli mój bazowy kolor biały mam u góry. Litery T są ułożone. I teraz musimy znaleźć kolor, który ma trafić w odpowiednie miejsce. Na przykład zacznijmy od bordowego czy czerwonego. Niech czerwony trafi w to miejsce z zielonym, prawda? Bo tu jest takie, tu trafiamy. Czyli trzymamy kostkę w ten sposób i robimy 8 ruchów. Jeśli ten klocek ma trafić w lewo, to w przeciwległą stronę go odwracamy. Skupiamy się na tym jednym. Czyli jest to ruch pierwszy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 i 8. Klocek skoczył. Teraz pokażę, co się stanie, gdybyśmy go zrobili odwrotnie. Gdybyśmy go dali z nieprawidłowej strony. Z tym trzeba umieć sobie poradzić i robimy tylko powtórzenie, nic więcej. Czyli jeśli ten ma trafić tutaj, czyli pomarańczowy z zielonym ma trafić tutaj, a damy go sobie tu, bo zapomnieliśmy o tym, że to ma tak być, czyli zamiast ruch w prawo wykonamy ruch w lewo, to już pokażę, co się wydarzy. Robimy znowu raz. Celowo po to, żeby te ruchy powtarzać, bo być może niedobrze będzie widać, to może będzie łatwiej sobie zapisać, zapamiętać. Czyli robimy ten, wkładamy tu. Robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Zobaczcie, co się stało. On jest odwrotnie. Czyli musi być na właściwym miejscu, żeby wykonywać ten algorytm. Czyli wyrzucimy go teraz. Obojętnie którym klockiem. Czyli znowu załóżmy, że dajemy, że wymieniamy ten, damy ten z żółtym. Tutaj. Czyli wyjeżdżamy znowu w lewo, w dół, prawo, góra, tu, tu, tu i tu. Trafił ten żółty, natomiast tego mamy tu. I teraz dajemy go w to miejsce, ale już w prawidłową stronę. Czyli pokrywa nam się jeden kolor, a ten ma być z prawej. Czyli ten trafia tu. Jeszcze raz powtarzamy aż do skutku. I tego się musimy nauczyć na pamięć. Czyli teraz bardzo wolno. Raz, Prawa strona, gdzie jest ten wyciągany. 2, dół, 3, powrót 4, 5, 6, 7 i wracamy 8. Jest na miejscu. I tak robimy z każdym. Ten akurat nam się znalazł. Jest dobrze. Teraz szukamy kolejnego. Ach, akurat wszystkie są z żółtym, czyli żaden nie jest. Czyli te dwa musimy stąd po prostu wyrzucić. Czyli robimy ruch znowu. Powiedzmy, że w prawo. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I mamy tutaj pomarańczowego z niebieskim. Czyli tu robimy teraz w odwrotną stronę. Czyli ten ma trafić tu. Czyli tak samo. To jest ruch pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. Mamy wszystkie oprócz jednego. Czyli tego znowu nie dajemy tak, bo jest niebieski z czerwonym, tylko tak, bo jest nie czerwony z niebieskim, tylko niebieski z czerwonym, prawda? Czyli w to miejsce w lewo. Jeśli w lewo, to mając biały znowu u góry bazowy, odsuwamy ten klocek w prawo, to jest ruch pierwszy, i znowu drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i powrót ósmy. I zobaczcie, co tu mamy. I to jest nasz kolejny etap. Myślę, że do tego etapu warto dotrzeć i warto się na nim zatrzymać. Ciąg dalszy nastąpi.